Cześć, z tej strony Denis, witajcie na moim kanale, zapraszam na recenzję nowego MacBooka Air model dwa tysiące dwudziesty. Na samym początku podziękowania dla firmy Cortland, która udostępniła właśnie tego MacBooka do testów. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem tego komputera, to koniecznie zajrzyjcie na ich stronę, link znajdziecie w opisie. Rozpakujmy sobie MacBooka, mamy tutaj podstawową konfigurację jeden przecinek jeden gigaherca, dwurdzeniowy procesor i trzy, osiem gigabajtów RAMu oraz dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci S S D. Po otwarciu pudełka mamy oczywiście zafoliowanego MacBooka, odłóżmy go sobie na bok, a oprócz samego MacBooka mamy również ulotki z nalepkami. Nalepki są w kolorze MacBooka, czyli w tym przypadku srebrne. Oprócz tego w pudełku mamy jeszcze trzydziestowatową ładowarkę U S B C oraz kabel do ładowania na obu końcach zakończony właśnie U S B C. Otwórzmy sobie MacBooka, mamy tutaj jeszcze jedną folijkę, która chroni nam klawiaturę i ekran. Włączamy MacBooka i przechodzimy do działania. Zacznijmy sobie od tego, że MacBook Air potaniał dosyć niespodziewanie ze strony Apple, ale teraz najtańszy laptop od Apple kosztuje pięćset złotych mniej. Zamiast pięć i pół tysiąca mamy teraz cenę pięć tysięcy złotych bez jednej złotówki. Dodatkowo w podstawowej wersji dostajemy teraz dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci zamiast stu dwudziestu ośmiu, a możemy ją również rozbudować nawet do dwóch terabajtów za niemałe pieniądze. Natomiast teraz w podstawie mamy procesor dwurdzeniowy i trzy, a nie i pięć, co również można rozbudować w konfiguratorze. Tak samo jak poprzednik, dostępny jest w trzech kolorach: złotym, srebrnym oraz gwiezdna szarość. Kolejną i chyba najważniejszą zmianą w tym modelu jest klawiatura, a raczej powrót do nożycowego mechanizmu. Mamy teraz większy skok klawisza przy pisaniu niż w przypadku poprzednika, a pisze się bardzo wygodnie. Poprzednie klawiatury z motylkowym mechanizmem były wadliwe chyba w każdym laptopie od Apple mimo trzech generacji i Apple zdecydowało się wrócić do sprawdzonej wersji nożycowej oraz ujednoliciło nazwy swoich klawiatur i nazywa je teraz po prostu Magic Keyboard. Również nowy MacBook Pro szesnaście cali ma tą klawiaturę. Na odświeżenia czeka jedynie MacBook Pro trzynaście cali, więc jeżeli chcecie go kupić, to poczekałbym na nową, starą klawiaturę. Samo pisanie jest bardzo wygodne, jedyne co mi przeszkadzało to pionowy klawisz Enter, bo taką wersję dostarczył mi Cortland do testów, a ja osobiście wolę układ amerykański i takiego używam w pozostałych swoich urządzeniach. Według mnie po prostu ładniej wygląda, chociaż po napisaniu kilku tekstów na tym MacBooku szybko się przyzwyczaiłem. Oczywiście klawiatura jest podświetlana, nie mamy natomiast znanego z MacBooków Pro Touch Bara, ale mamy Touch I D, który służy nam do odblokowywania komputera czy potwierdzania płatności. Touch I D jest również przyciskiem, którym włączamy MacBooka. MacBook oczywiście wspiera też odblokowywanie Apple Watchem, także jeżeli mamy go założonego na ręce, wtedy nie musimy już nic robić, by komputer odblokował się po otwarciu pokrywy. Dalej mamy dwa porty U S B C Thunderbolt trzy, przez które również możemy go naładować, oraz z drugiej strony złącze mini jack. Wyświetlacz jest taki jak w poprzedniku, czyli ekran Retina z rozdzielczością dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc sześćset i technologią True Tone, a dodatkowo nowy MacBook wspiera ekrany zewnętrzne do rozdzielczości sześć K, w poprzedniej wersji było to pięć K. Jedyna wada ekranu w MacBooku?
Nic nie widzę, kiedy wezmę go do ogrodu w słoneczny dzień. Mamy ten sam znany już gładzik z Force Touch. Moim zdaniem Apple ma najlepsze w branży trackpady i w połączeniu ze wszystkimi gestami brak myszki nie jest w ogóle odczuwalny przy pracy biurowej. Głośniki pozostały niezmienione. Apple chwali się na swojej stronie, że głośność jest dwadzieścia pięć procent większa, ale małym druczkiem jest dopisane, że to w porównaniu do starego MacBooka bez retiny. Kamerę wolałbym przemilczeć, bo to cały czas ta sama kamera FaceTime H D, czyli siedemset dwadzieścia p. I co prawda sam nie pamiętam, kiedy używałem wideo rozmowy przez komputer, a nie przez iPada czy iPhone'a, ale w obecnych czasach wirusa i siedzenia w domu więcej osób teraz używa wideo rozmów i Apple tak naprawdę nie ma się tu czym pochwalić, jeżeli chodzi o kamery w ich komputerach. Naturalnie MacBook wspiera technologię handoff, czyli jeżeli robimy coś na iPhone'ie lub na iPadzie, to możemy jednym kliknięciem kontynuować na MacBooku i odwrotnie. To samo Sidecar, iPad łączy się bezprzewodowo momentalnie i za chwilę mamy do dyspozycji drugi ekran. Jeżeli chodzi o baterię, to tutaj jestem bardziej niż zadowolony, zarówno podczas pracy biurowej, jak i oglądaniem filmów w celach testowych oczywiście. Nie musiałem się martwić o baterię do tego stopnia, że ładowałem ten komputer przez tydzień raptem cztery razy. Według Apple powinno wystarczyć na jedenaście godzin przeglądania internetu, co chyba można porównać do pracy biurowej, lub dwanaście godzin odtwarzania filmów przez Apple T V. Swoją drogą dziwne, że oglądanie filmu zużywa mniej baterii niż przeglądanie internetu. Myślałem, że jest dokładnie odwrotnie. Porównałem również czas eksportu czterominutowego projektu filmowego w cztery K w formacie H dwieście sześćdziesiąt cztery z moim iMaciem z ośmiogigową grafiką i iMac wyrenderował projekt w dwie minuty dziesięć sekund, a MacBook Air w trzy minuty czterdzieści sekund, więc okazjonalnie edytowanie wideo na MacBooku Air jak najbardziej. Nie kupowałbym go jako głównej maszyny do edycji, ale w awaryjnych sytuacjach powinien sobie dać radę. Zadaliście mi również kilka pytań odnośnie tego sprzętu, między innymi czy MacBook Air będzie dobry dla programisty, jeżeli będzie miał szesnaście gigabajtów RAMu, i moim zdaniem tak, szesnaście gigabajtów RAMu w MacBooku Air to wystarczająca ilość. Będzie to na tyle mocny sprzęt, aby można było bez problemu na nim programować, a zarówno będzie nadal mobilny, aby pracować na nim praktycznie wszędzie. Było również pytanie o porównanie stosunku mocy najmocniejszego MacBooka Air z iPadem Pro oraz o wybór między MacBookiem Air a MacBookiem Pro. Jeżeli chodzi o iPada Pro, to w porównaniu z najmocniejszym MacBookiem Air ma on dziesięć gigabajtów RAMu mniej i w cenie najmocniejszego MacBooka Air możemy kupić dwa iPady Pro, więc tutaj Air powinien zdecydowanie wygrać, jeżeli chodzi o wydajność. iPad natomiast wygrywa mobilnością i nawet z klawiaturą. I tak przy okazji, jeżeli jesteśmy już przy klawiaturze, to klawiatura Magic Keyboard, ta z gładzikiem dla iPada Pro, jest cięższa niż sam iPad Pro. Coś tu poszło chyba nie tak. Jeżeli chodzi o porównanie MacBooka Air w porównaniu z MacBookiem Pro, to tutaj jest już zdecydowanie bardziej porównywalnie.
MacBook Pro ma cztery rdzenie w podstawie, ale za to mniej pamięci. MacBook Air ma również poprawioną klawiaturę, o czym mówiłem wcześniej, także jeżeli ktoś rozważa między MacBookiem Air a MacBookiem Pro, to poczekałbym na odświeżenie MacBooka Pro, aby dostał tą mniej awaryjną, chyba bezawaryjną klawiaturę Magic Keyboard, bo ta klawiatura motylkowa już zebrała dosyć bęcków w internecie, wszyscy na nią narzekają. Ja sam wstrzymywałem się z zakupem jakiegokolwiek laptopa od Apple właśnie ze względu na klawiaturę, tak więc odświeżenie MacBooka Pro powinno nastąpić, jeżeli nie w tym miesiącu, to na pewno jeszcze w tym roku i wtedy, kiedy wyjdzie nowy MacBook Pro, prawdopodobnie specyfikacja również będzie podniesiona i będzie to mocniejszy sprzęt, więc wtedy będzie można łatwiej podjąć decyzję między właśnie MacBookiem Pro a MacBookiem Air. Krążą również plotki o tym, że trzynastocalowy MacBook Pro ma mieć większy ekran, ma być teraz czternastocalowy, podobnie jak powiększony został ekran w MacBooku Pro z piętnastu cali do szesnastu. Było również pytanie o nagrzewanie i szczerze ten MacBook Air zagrzał mi się tylko raz podczas renderowania filmu cztery K w Final Cutie. Podczas edycji filmu również był nieco nagrzany, ale nie na tyle, żeby parzył w ręce albo spowalniał samo działanie systemu i być może te wcześniejsze problemy z nagrzewaniem, które są w internecie, może zostały już rozwiązane poprzez aktualizację systemu. Czy warto dopłacić do procesora i pięć oraz do szesnastu gigabajtów RAMu? I tutaj muszę szczerze odpowiedzieć, że wszystko zależy od tego, co będziecie robić z tym komputerem. W moim iMacu, który widzicie za mną, jest tylko osiem gigabajtów RAMu, a wszystkie filmy, które widzicie na moim kanale, renderuję oraz edytuję właśnie na tym Macu, więc tutaj nie dodawałbym specjalnie RAMu tylko dlatego, żeby było jego więcej. Jeżeli faktycznie go potrzebujecie, no to musicie go dodać już na etapie zakupu, bo później nie można go rozbudować. Ale tak jak mówiłem wcześniej, właśnie w tym iMacu mam tylko osiem gigabajtów RAMu i planuję go w przyszłości rozbudować do sześćdziesięciu czterech gigabajtów, ale nie jest to konieczne, ten iMac wciąż sobie daje radę, więc tutaj jeżeli chodzi o RAM, to nie przesadzałbym z tym dodawaniem tego RAMu. Jeżeli chodzi o procesor i pięć, to tutaj mamy tylko pięćset złotych, które musimy dołożyć, jeżeli chcemy przeskoczyć z dwóch rdzeni na cztery rdzenie, więc tutaj bardziej jest opłacalny ten przeskok, a w przypadku skoku z ośmiu do szesnastu gigabajtów RAMu mamy skok aż o tysiąc złotych. I to było na tyle, jeżeli chodzi o recenzję tego MacBooka. Przypomnę jeszcze raz, że dostarczyła go firma Cortland, więc jeżeli jesteście zainteresowani tym komputerem, zajrzyjcie do opisu, tam macie link, gdzie możecie go kupić. Jeżeli podobała Wam się ta recenzja, to klasycznie przypominam o łapce w górę przy tym filmie, to bardzo pomaga na moim kanale. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to koniecznie zostaw suba, zostań na dłużej, kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych filmów. A tymczasem w tym filmie to już wszystko i do zobaczenia w następnym. Dzięki, hej!